Składam wniosek, panie adwokat, o...
Pan też proszę opuścić salę.
Proszę o...
Proszę opuścić salę. Czy mam wezwać ochronę, żeby pana wyprowadzili?
To do mnie? To do mnie?
Nie, do tego pana mówię. Pan opuści salę i zamknie drzwi.
Proszę pana, dokumenty.
Czy ja się wyraziłem jasno?
Pan zapomniał, dokumenty mu towarzyszyły.
Czy ja się wyraziłem jasno? Proszę opuścić salę.
No, proszę mi podać podstawę prawną.
Proszę opuścić salę. Proszę wezwać ochronę, żeby przynieśli środki przymusu bezpośredniego.
No to ja poproszę wezwać policję o to, że wykonywane są czynności.
A pan usiądzie na salę albo opuści ją. Proszę.
Nie, ja wzywam policję, ponieważ są wykonywane czynności niezrozumiałe, bez podstawy prawnej i bez uzasadnienia. W Polsce nie ma tak, że mogą zapadać decyzje, ale nie prawo się bronić.
Czy ja panu udzieliłem głosu? Albo pan usiądzie, albo pan usiądzie, albo pan opuści salę.
Nie jestem zwierzęciem.
Albo pan usiądzie.
Usiądę i składam natychmiast zawiadomienie o przestępstwie. Mam nadzieję, że sąd zaprotokółuje.
To jest pańskie prawo. Mam nadzieję, że pan jeszcze nie nagrywa, bo sąd jeszcze w tym momencie jeszcze nie wyjął udziału. Nie zdążył. Czyli to, co pan zrobił wcześniej, może być uznane za przestępstwo. Dobrze. Pełnomocnik wnioskodawcy podtrzymuje wniosek o utrwalenie, podtrzymuje wniosek obecnych dziennikarzy o utrwalenie obrazu dźwiękiem. Ochrona idzie, tak? Tak, dobrze. W tym miejscu na salę rozpraw wszedł wnioskodawca Janusz Górzyński.